Czemu nie? Ona zajmie te wszystkie miejsca, których Tarnum nie będzie odwiedzał. Mm. Dobra, chodź tędy dalej. A, tutaj nie ma przejścia. A, tu jest, dobra. W porządku. O. Okej. Okej. <laughs> To wygląda źle. Hmm. Tak, tutaj on ma ponad sto gryfów, ponad sto kuszników. Ma dobrą armię. Tak, to swojego najlepszego bohatera ze słabą armią to do nas wysłał. A tutaj jakiś słabszy dostał takie dobre jednostki. Tutaj widzę, jest fioletowa brama graniczna. O, ma świątynię obłoków. Tutaj można tytanów rekrutować i to należy jeszcze do niego. Tylko nieulepszeni tytani nie strzelają na szczęście. Mam nadzieję, że nie ma możliwości ich ulepszyć, chociaż widzę, że tutaj są um, no tam gdzie gargulce, kaplica to się nazywa. Um, Tarnum, czy ty możesz z nim walczyć? Może i możesz. Zaraz zrobimy test. Na razie to poodwiedzajmy. Może jeszcze młyn. O. Deska to odwiedza. E, zobaczmy, jakiego jest, jaki jest jego najlepszy bohater teraz. Sauruk wraca po armię. Chociaż nie wiem, czy Tarnumowi nie będzie potrzebna teraz armia, więc po, poczekaj tu chwilę, dobrze? <laughs> mm. Tak, coś jeszcze? Masz do odwiedzenia? Możesz tu pójść. Rosik, Rosik miał dać um, jaszczurki i gnole. O, i tutaj mógłby w sumie siedzieć w zamku, żeby te przyrosty zwiększać.
O. Tak, masz ten korpus legionisty. No to siedź tu sobie, my zaraz wypuścimy jakiegoś innego bohatera. E, czemu ja cię tu wysyłam? Aha. Wysyłałem cię na zwiady. Tak, im więcej bohaterów, tym trudniej się w nich połapać, a tu jest jeszcze gniazdo na urwisku przecież. Musimy je odwiedzić. Dobra, to najpierw spróbujmy powalczyć, potem zobaczymy, co w miastach się szykuje. <sighs> I co? Nie. Spróbujemy troszkę. Mm, dobra, mogło być gorzej i tak. Mm, hmm, hmm, hmm. siedem. Mają szybkość siedem, ci dziesięć. No to powiem tak. Wy idziecie tutaj. Eee, wy też. No i wy idziecie tutaj. Żeby zablokować, może uda się tych kapłanów. Ale nie wiem. Dobra, spróbujemy. Czekamy. Tutaj też. Blokujemy kapłanów. I teraz pytanie, czy oni ich odblokują, czy nie. A! Mamy taką możliwość zrobić ich. Świetnie. No to teraz tych jeszcze... O nie! Przyspieszył wszystkich. On ma magię mocną. To też jest silny bohater. No to chyba koniec walki. Hmm. Balistę ma, ale słabą. Możemy, nie wiem, tych tutaj ciachnąć. Czy to się uda? No jakoś się udało. Coś tam wyszło. Hmm. Możemy pikinierów. Ma ich dużo, to zrobią nam krzywdę zdecydowanie.
No i teraz jak oni mają przyspieszenie, to są wszyscy zaczynają turę. O, se wymyślił przyspieszenie. Nie, to tylko gdyby nie to przyspieszenie, to wydaje mi się, żebyśmy wygrali. Ale w tym momencie raczej bitwa jest utrudniona. Hmm. Ale spróbujemy to wygrać. <laughs> Tak wiem, marne szanse. Ale jeszcze żyjemy. Tych może osłabimy. No, atakujmy. Co nam pozostaje? No tych gryf, gryfów mu dużo zostało to. Gdyby nie gryfy, to by się jeszcze coś udało. Ech. Balista. Ją troszkę oklepał. I ona zaraz mi zginie. Całkiem. Ale... Ale spróbujmy załatwić krzyżowców. O, skończyło mu się przyspieszenie. No to ja liczę jeszcze na to, że wygram. <laughs> Dzięki baliście. Tak, ale to przyspieszenie to było totalnie nie w moim planie. <laughs> Poczekajmy. Wy może się cofnijcie. Możecie uciec. Macie taką szansę. Dobra, poczekajmy. Nie, nie, nie. Zostawcie moją balistę. Ona jest tutaj teraz najlepsza. Dobra. Możemy ich zaatakować. Ptaki też. Ptaki kontra ptaki. Miejmy nadzieję, że ci nie dojdą. Okej. Dobra, czekamy.
No i jak to teraz wyjdzie? Poczekajmy. Bo chciałbym, żeby on tutaj nie uciekł mi. No, dobra, udało się. Ja myślałem, że będę wczytywał. No, masz pierścień żywotności tylko. No i ma amulet śmierci, który chroni przed zniszczeniem nieumarłych. Akurat on nie ma żadnych nieumarłych, więc to w ogóle mu jest niepotrzebne. No ale mamy zaawansowane płatnerstwo. No i uciekać z powrotem po armię i tak musimy. No bo z tymi niedobitkami to nie będziemy walczyć. Mirlanda przynieść tutaj wojsko do nas. Mm. No a po ptaszory to już my pójdziemy. Tak, niestety nie możemy się przeteleportować. Nie mamy dość many. Tak, armia będzie potrzebna. Więc zbyt drogich rzeczy nie kupujemy. Co tutaj takiego mamy? Eh, niech sobie poczeka to wszystko. Tutaj znowu ktoś idzie. A, Loinis słabiutki. Tym razem. Dobra, ciebie tutaj weźmiemy. Zbierz złoto. W wózku nic nie ma. No a ty tutaj przedostań się z powrotem. Okej. Gdzie jest Lord Hart? Lord Hart musi tutaj zbierać te jednostki z pobliża. Może zaczynając od behemotów. A ty sprawdź, co tutaj jest. O, on nadal ma jakiegoś silnego bohatera, ma Tyris. No i dalej ma te arcydiabły. <laughs> Nie wiem dlaczego. Siłę armii dalej ma większą, ale mamy już więcej artefaktów i mamy więcej miast. Czyli on ma cztery miasta jeszcze. Mhm. Cztery miasta ma. No a przychód? Przychód ma większy. Ciekawe. Chociaż to miasto pewnie nam zaraz e, zabierze. Mm. Dobra, tu nie ma co ulepszać, ale możemy wszystko zwerbować. Może nawet te ogry się przydadzą. Zobaczymy.
No i go na północ. Chociaż mogłem użyć tego. A teraz to już nie ma znaczenia większego. <laughs> Tak, sokoli wzrok na pewno ci będę rozwijał. Mm. Dobra, chodźmy na południe. A na górze to nas na pewno przeciwnik załatwi. Ty tu jesteś. Deska. Aha, deska tutaj. Mm. Zdążysz po ogry pójść? Zdążysz. O, tutaj jest jeszcze kamień dla Lorda Harta. No ale trochę daleko. Znowu tu zaglądam. Weźmy coś po prostu, co ci tutaj da przewagę. Weźmy ważki. A nawet te pięćdziesiąt osiem, niech będzie. I reptilionów. No i z taką armią to możemy już wymiatać. O, ważki są super szybkie. Co tutaj chcieli? Klepsydrę diabelskiej godziny. No nie widziałem jej chyba w okolicy, albo nie pamiętam. Hmm. Czempionów trzeba załatwić, ale... O, a w ogóle chyba jak mamy... Zapomniałem, chyba jak mamy jednostki tylko z cytadeli, to też chodzimy lepiej. Atakujemy. No nie, jedna ważka poległa. Tak nie może być. Ci mają siedem. O, o, ważki mają aż czternaście. No pięknie. Mhm. No i co to miało być, że jedna ważka poległa? Proszę mi się wytłumaczyć. E, Okej. O, tamten się cofnął. No to Tarnum idzie po wojsko. Wszystko ulepszamy. Jak leci. Mm. Deska idzie po ogry. Ty tutaj na behemoty czyhasz. E, a ty... Ty pilnujesz roków, ale jest też obóz uchodźców. W obozie uchodźców są losowe jednostki. To akurat nie trafiły się fajne tym razem, ale następnym razem mogą być. O, kolejny całun ciemności. Przeciwnik mógł mi ciągle tutaj uprzykrzać życie całkiem mocno, ale tego nie robił. Ciekawe dlaczego.
Horda pikinierów. No, powinniśmy tu zdążać, żeby mieć te więcej złota. Och, no dobra, nie będę każdej walki powtarzał, bo jakaś ważka tutaj wyszła przed szereg. A, statuetka szczęścia. I hydrzy staw. Hydrzy staw atakujemy. Będziemy mieć większy przyrost hydr. Um, no dobra, niech będzie tak jak jest. One mają sto siedemdziesiąt pięć punktów. Możemy je spowolnić w sumie. Będą wolniej szły oczywiście wtedy. Chociaż widzę, że jakoś super ich to nie spowolniło. Dobra, czekamy. I... E, I teraz załatwimy ich ważkami. Dobra. No i hydra nasza. O, oczywiście nie ma miejsca w armii. Dobra, już jest. No i wiwerny trzeba pokonać. Będziemy złotko zarabiać. One są też całkiem szybkie. Być może dolecą do naszych ważek. No proszę bardzo, ale jedną to sobie mogą. No, mogło być więcej wiwern, bo akurat to była słaba um, przeszkoda. No i fajnie, że udało się to złoto jeszcze w tym dniu zahaczyć. Mirlanda prawie do, dojdzie tutaj do zamku. A ty stoisz, ty stoisz, ty też stoisz. Może niech będzie miejsce dla Mirlandy najpierw. Albo nie, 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 bo tutaj Tarnum sobie zregeneruje manę. Mhm. Tutaj możemy coś wybudować. A na przykład to gniazdo wiwern. O, idzie. Idzie z odwetem. Christian. O, ciekawe, że on ma taki e, obrazek, bo tak będzie wyglądał Tarnum w jednej kampanii. <laughs> No, zmieni mu się portret. Ale słabiutki jest. No i fajnie. Czyli najgorsze chyba za nami. Eee, weź te behemoty. Mu dodaj. A możemy to chwycić. Mm.
No i gdzie ona jest? Gdzie jest Mirlanda? Tak, teraz ty wyjdź. Nie chcę, chociaż chwilę. Miałem sprawdzić, jak się da portrety przesuwać, bo chyba się da. A nie wiem jak. Dobra, no to wszyscy ulepszamy, ulepszani będą i zostają w zamku. No nawet te ogry. Sobie może sprzedamy dużo rzeczy, żeby móc e, no wszystkie ich wykupić. A Mirlanda może wracać z powrotem na dół po armię z tamtego zamku. Tutaj przy okazji też te hydry weźmiemy. Tych załatwimy na spokojnie. No, mówiłem, na spokojnie miało być. Tak. Mm, no nie. I wyjdzie gorzej. No, mniej więcej tak samo wyszło. Dobra. Co nas tutaj czeka? Widzę kolejna kryształowa grota. I będziemy mieli też przejście do reszty naszych terenów. O, tutaj sobie tak po prostu przejmiemy kopalnię złota. No i pięknie. Weźmiemy ten całun ciemności. Wróg jeszcze mniej będzie widział. Tutaj... O, akurat gobliny się trafiły. No i super. I roki. Dessa bierze ogry. Może ich tu w sumie zostawić. Um, no w sumie nie ma tutaj na razie potrzeby budowania więcej. Zbudujemy na pewno tutaj coś. Na przykład rojowisko ważek. Yy, I to wszyscy? Tak, no to czas na Tarnuma. Mm. Dobra. Już widzę, że tutaj potrzebujemy więcej pieniędzy. To możemy sprzedać wszystkie te surowce, które nie są jakoś szczególnie nam przydatne, czyli rtęć i klejnoty. Zobaczymy, czy to wystarczy.
Jakbyśmy nie brali ogrów, to nam nie wystarczy. Ale troszkę więcej i będzie ok. No. Sprzedajmy tych kryształów trochę, siarki. I będzie wszystko fajnie. Ogrów nie chcemy. Będą tutaj strzec miasta. A cała reszta dla nas. No i pięknie. Mamy pięć behemotów, to jeden mniej niż mieliśmy wcześniej, ale mamy za to cyklopy. Mamy gobliny. Gobliny to sobie wstawimy. Cyklopy mogą być tu. No. O, tych piesków mamy mało teraz trochę. Ale trudno. Ważne, że wróg też jest mocno pokiereszowany. E, brałem? Brałem. No to jedziemy. Mm. Krzyżowcy. Kamyczek możemy odwiedzić, możemy tych nomadów załatwić. O, w końcu jakieś zerowe straty. No i idziemy tu. Mm. Tak wszystko trzeba pozwiedzać. Ty zbieraj jednostki stąd, a tutaj coś jeszcze było. Tutaj są ważki. Ale poza, poza ważkami to nic nie ma więcej. Um, ty to odwiedź. No i możesz tu trochę posiedzieć, te, żeby cię nie, nie zgarnęli. Hmm. No chodźmy na prawo. Dobra, strzelającego nie atakujemy. Siedlisko meduz. No dobra, tu będą straty. Ale jakieś małe. Za to skarby przyszły nowe. No i siedem ważek. Akurat siedem musiało ich przepaść nam. Ty chodź tutaj stań. Mm. Dobra. Jakoś to będzie. Mhm. No. Będą obrywać. O, super. No i co? I teraz jedną mogą nam ważkę zaatakować. Tylko...
Jak to wyjdzie? O, super, brak strat. Myślałem, że jednak jakieś będą. No i jak tutaj dojść? O, to jest ta klepsydra diabelskiej godziny w końcu. Hmm. Dobra. E, wszyscy? Wszyscy. No to legowisko bazyliszków, niech się tu wylegują. Tak, przeciwnik jakoś przygasł chyba od tej akcji. Horda! Ojej, horda cyklopów. No dobra. Aha, <laughs> brak strat. I mamy mistrzostwo w płatnerstwie. I możemy sobie kupić jakieś artefakty. Mamy pierścień życia. To akurat nie wiem, czy takie fajne w tym momencie już jest. Płaszcz odwrócenia. Ten artefakt nie pozwala podczas bitwy na używanie zaklęć poziomu trzeciego i wyższych. No wątpię, by ktoś tu używał takich zaklęć i tak. Mamy miejsce na pierścionek? Nie mamy miejsca na pierścionek. No to w sumie możemy nic nie kupować. Ale wiadomo, jak tutaj są artefakty, to zawsze może się czasem coś niezłego trafić. Niestety nie tym razem. Hmm, aha, to było odwiedzone. To idziesz tutaj. I po pieski. Tu do wiatraka. Ty stoisz. Ty, ty możesz już przyjść. Ty też idziesz. To są bazyliszki. E, tutaj chyba jest jakiś błąd. <laughs> Nie da się tu dojść. Coś tutaj źle w mapie ustawili, bo nie ma opcji podejścia tu. Chyba że ja czegoś nie widzę. No trudno, nie potrzebujemy tego. O! Co to za straty? Zrobimy taką samą taktykę jak wcześniej. Hmm.
Dobra. No i mamy te dżiny, które rzucają zaklęcia. One... No niestety mamy słabe zaklęcia. Zwykle jak gram magią, to wymiata ta, ta magia cała. No ale zaklęć już nie będą mieli. Mm. Dobra, czekamy. Ty dostaniesz po głowie błyskawicą. Dobra. Okej, jakoś to się udało, nieźle. Oj, nie o to mi chodziło. Chciałem zaatakować tą pięćdziesiątką dwójką, no ale i tak jest spoko. Mm. No i tu wyczyściliśmy i się okazuje, że nie ma tutaj dodatkowego przejścia. No i dobrze.